Dzień dobry, moi kochani, witam Was bardzo serdecznie i pięknie, moi drodzy, na karcie dnia, kochani, 1 czerwca, czyli oczywiście w Dzień Dziecka, więc moje kochane dzieci, moje kochane tutaj słodkie, cudowne, wspaniałe osoby, oczywiście dorosłe, ale kochani, każdy z nas gdzieś tam po części jest jakimś dzieckiem i kochani, tego Wam życzę, żebyście czuli to jak najdłużej. Zaczynamy oczywiście, kochani, czytanie. Karta wskazówki, karta porady na dzisiaj. Słuchajcie, ostatnio bardzo często, pomimo tego, że te karty są zawsze bardzo dobrze tasowane, ale słuchajcie, wychodzi nam właśnie w kartach porad, gdzieś tam powiedzmy w jakichś podpowiedziach, które do Was przekazuję, kochani, żeby jakaś przeszłość Was nie hamowała. Wiele znaków to miało, moi drodzy, i powiedzmy w horoskopach, które się już zaczęły też tutaj tworzyć, właśnie w tych kartach w dniówkach, kochani, czy tam w czymś, ale właśnie ta karta nie pozwól, by przeszłość cię hamowała. Moi drodzy, zróbmy to. Skoro ta karta tak bardzo często wychodzi, kochani, to być może większość z Was, chociaż możecie sobie z tego nie zdawać sprawy, moi drodzy, gdzieś coś Was mocno hamuje, trzyma Was, słuchajcie, na smyczy. Nawet ówczesne życie, to życie, które macie, być może jakieś relacje, związki, nie wiem, to, że boicie się zrobić kroku do przodu w wielu różnych kwestiach, kochani, coś Was mocno blokuje. Energia, słuchajcie, tutaj otaczająca nas zewsząd, jakby bardzo mocno pokazuje sytuację, w której nie możemy dać się hamować i, słuchajcie, więzić, że trzeba ruszyć po prostu do przodu. A żeby to zrobić, kochani, wychodzimy z klatki, tak? Wychodzimy z klatki, kochani, energia to nam właśnie podpowiada. Dobra, baranki, baranki, kochani. Lecimy z barankami, bo, kochani, za chwilę muszę lecieć na pazury, żeby sobie piękne zrobić. Baranek, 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 <laughs> żeby tutaj, wiecie, jakoś wyglądać, nie? Słuchajcie, baranek ma kartę płakania. Nie mam bladego pojęcia z jakiego powodu, kochani, ale baran będzie po prostu dzisiaj płakał. Słuchajcie, smutek, żal, ale to jest, słuchajcie, również płakanie nad rozlanym mlekiem, nad tym, co się już skończyło. Być może co niektórzy właśnie nad jakąś przeszłością, która właśnie was hamuje, bo wy ciągle nie możecie przestać myśleć o czymś, co już się skończyło, albo o tym, co było kiedyś, ale was zabolało. I zamiast powiedzieć, pierdziele, ja to nie będę przez Zenka płakać, czy przez Kaśkę, czy też przez to, że coś nie wyszło. Nie to nie, tak? Jego strata, czy tam jej. Odwracam się napięcie, idę tam, gdzie jeszcze ewentualnie coś fajnego może mnie spotkać. No to nie, oczywiście nie. Baranek będzie siedział, będzie chlipał w poduszkę, będzie wspominał stare dobre dzieje, żałował, że coś nie wyszło. Kochani, najwidoczniej miało nie wyjść. Chociaż dobra, ja wiem, bo sama po sobie wiem, że moi drodzy, czasami to tak się pięknie i łatwo mówi, jak serce boli. No ale moi drodzy, to trzeba to może wykrzyczeć.
Ten ból cały z siebie zrzucić. Słuchajcie, wyryczcie się na maksa, ale w dniu następnym, <laughs> kochani, chciałabym tutaj widzieć wszystkie barany z opcją pierdzielę to wszystko, kurde. Co ja będę przez takiego frajera czy tam frajerkę płakał czy płakała. Dobra? Więc jakiś smutek, jakiś żal, oczywiście możecie płakać z tytułu przeszłości, ale może też, drogie barany, być tak, że po prostu zwyczajnie dzisiaj jakiś smutek was ogarnie z powodów X, które mogą oczywiście wydarzyć się właśnie dzisiaj, jakieś drobiazgi, nie wiem, bo koleżanka przyjdzie, powie, wiesz co, ale ty jesteś głupia. No i baran po prostu gdzieś weźmie to bardzo mocno do siebie, no i będzie tam po prostu przeżywał bardzo mocno te słowa. Oby nie. Dobra, przechodzimy do byka. KARTA DNIA. Co też tutaj dla Was, byczki? Słuchajcie, jakiś miły gest, miła niespodzianka płynąca tutaj w Waszym kierunku bardziej od strony emocjonalnej, uczuciowej. Ktoś może Wam coś miłego powiedzieć, okazać Wam uczucia, zaskoczyć Was jakimś słowem, jakimś gestem, jakimś czynem, a także Wam się zrobi miło na serduszku. Fascynacja, stan zauroczenia, zakochania, motylków w brzuchu, moi drodzy, to jest również ta karta. Więc słuchajcie, no ja, że tak powiem, może być, mi pasuje, nie wiem jak Wam, kochani, ale no fajnie, fajnie, jeżeli te emocje są bardzo fajnie, wibracyjnie poruszone, kochani, my tutaj się czujemy szczęśliwi, bo tam, nie wiem, wszystko w tych emocjach się układa, no to kochani, jak się w miłości układa, no to układa się we wszystkim innym, więc byki, ja jestem za, myślę, że Wy też. Bliźnięta. U bliźniąt, moi drodzy, słuchajcie, albo przyjedzie do Was, zapuka, przyjdzie, zapuka, stop, bo już się powtarzam. Zapuka, zadzwoni, kochani, przyjdzie, napisze, spotka się z Wami jakiś facet, który ma na Was ochotę, w typie kochanka, nazwę to może tak, więc te bliźnięta, które gdzieś romansują, no to ten wasz ktoś, moi drodzy, faktycznie może w waszym kierunku podążać, trala, jestem, słuchaj, to tam, to chcecie i w ogóle wszystko inne i mam cię na celowniku, mam ochotę tutaj z tobą robić różne rzeczy. A jeżeli to nie jest energia kochanka, czy też jakiegoś takiego faceta, który nie jest jeszcze z wami na stałe, ale gdzieś do was lgnie i oczywiście bliźnięta, faceci, wy możecie lgnąć do kogoś, no to będzie to karta działania. Będziecie obierać sobie coś na celownik i zmierzać do tego sukcesywnie. I nic was, kochani, nie zatrzyma, bo wy chcecie to zdobyć, chcecie to mieć. Na przykład to może być tego typu rzecz. Któraś z was dzisiaj, drogie laski, albo któryś z was, drogi panowie, powie tak, nie, ja chcę tą kieckę, nie, ja muszę sobie to kupić. I choćby ktoś z boku stał, dobra, stary, jutro sobie kupisz, daj se siana. Nie, dzisiaj. I was nie będzie to po prostu w stanie cokolwiek powstrzymać, bo wy dzisiaj, teraz, natychmiast, w tym momencie będziecie chcieli to mieć. To będzie taki właśnie taka, wiecie, taki po prostu zryw. Albo na jakiegoś Zenka, albo na jakiegoś Kaśkę, nie? Dobra, raczek.
Tralala, u raka, kochani, jakieś lowy się uruchamiają. Macie kartę dwójki kielichowej, a więc kartę mówiącą po prostu o związkach, o miłości, o bliskości, o stanie zakochania i wszystkiego tego typu klimatów. Czas spotkań, czas randek, czas rozmów z osobą, do której bije wasze serducho, moi drodzy, która wam się niezmiernie podoba. Karta wszelkiego typu porozumień, więc jeżeli raki miały jakieś zwady z zenkami swoimi, czy też z Kaśkami, no to tu oczywiście jak najbardziej możecie dojść do jakiegoś porozumienia, do jakiegoś konsensusu, do tego, że będziecie w końcu mogli zgodnie pójść dalej, tak? Albo tutaj dojść do jakiejś, powiedzmy, no, zgody, która bardzo jest wam potrzebna. Więc moi drodzy, trudno to powiedzieć, ale ogólnie dzień podyktowany bardzo dobrym czasem towarzyskim z innymi osobami, albo konkretnie z Zenkiem oczywiście, patrzeniu sobie w oczki, spotkań, randek, miłości, wyznań miłości i wszystkiego, co po prostu jest przez duże M tutaj pisane. No to teraz sprawdzamy lewki wszystkie. <clears throat> Podejrzliwość. Drogie lwy, wy będziecie, że tak powiem, podpatrywać kogoś, zbierać plotki o kimś albo sami je rozsiewać, albo też tudzież wzbudzi się w was jakieś podejrzenie, jakaś nieufność, a kurna, ale o co tu chodzi? I gdzieś was, kochani, tak właśnie będzie coś korciło cały dzień. To znaczy, no dobra, może nie cały dzień, może tam przez chwilę, tak? Ale może coś takiego być. Takie, no coś mi tu nie pasuje. No i oczywiście Sobolewska, jak i reszta lwów, kochani, może w takim klimacie po prostu być. A to ja muszę się dowiedzieć, ja to muszę podejrzeć, ja to muszę usłyszeć, a poprzeglądam sobie kogoś tam fotki na fejsie. A może jednak tutaj no nie do końca mogę mieć pewność, jasność i klarowność, bo coś mi tu śmierdzi. W takim stanie lwy możecie się, kochani, po prostu dzisiaj znaleźć. Dobra, co u panny? Kochani, panienki w stanie, nie wiem, czy wyście też nie miały wczoraj takiej karty, kochani, czyli karty mówiącej o takim jakby analitycznym skupieniu się, myśleniu nad czymś, ale nie wiem, czy to wy, także nie czepiam się, nie będę się tutaj, słuchajcie, upierać przy tym. Ale w każdym bądź razie analityczne podejście do czegoś, myślenie, myślenie, myślenie i jeszcze raz myślenie. Nie wiem, nad czymś albo nad kimś, bo to jest jednak mimo wszystko król mieczowy, a więc możecie ewentualnie skupiać swoją uwagę albo dyskutować z kimś mało przystępnym, ale od kogo będzie coś zależne. Albo jeżeli to jest wasza energia, moi drodzy, no to wy będziecie po prostu wykalkulowane, chłodne i po prostu analitycznie myślące, podchodzące do czegoś. Musicie coś obmyśleć, coś zaplanować. Nie będziecie mieć sentymentów i nie będziecie mieć żadnych skrupułów. No dobra, no to jak tak, to tak. Waga.
Słuchajcie, uwagi działa chyba drugi dzień z rzędu poziom karmiczności. Coś tutaj, słuchajcie, jakaś karma się odrabia. Nie wiem, czy na waszą korzyść, czy na niekorzyść, ciężko mi jest powiedzieć, no bo to jest jednak, sprawy są takie, które muszą się zadziać z jakichś względów. Albo żeby was czegoś nauczyć, albo po to, żeby nauczyć kogoś, albo żeby coś się tutaj poodrabiało. Moi drodzy, tarot to tarot. Ja to nieraz mówię tak, okej, przeznaczenie przeznaczeniem, tarot tarotem, ale słuchajcie, to nie jest wyrocznia. Pamiętajcie, że to, co możecie zrobić, to zróbcie. Zróbcie wszystko, co jest możliwe, to, co wam przyjdzie do głowy, żeby móc ewentualnie odwrócić pewne procesy albo zrobić to, co wam się nie podoba, żeby mogło wyjść. Stop. Zróbcie wszystko to, co chcecie, aby wyszło na waszą korzyść, żeby nie poszło w niekorzyść. O, może w ten sposób, bo to, co powiedziałam przed chwilą, takie zamotane było. Słuchajcie, pewne sprawy mogą się również zmienić o 180 stopni, więc jeżeli na przykład coś jest poukładane, no to nagle się zmieni, tak? Następuje zmiana. Ni stąd, ni zowąd. Tadam. Po prostu zwyczajnie. Więc moi drodzy, takie zmiany o 180 stopni również mogą nastąpić i po prostu tego się, kochani, spodziewajmy, że dzisiaj coś takiego może mieć miejsce. Nie wiem, czy wyście nie mieli też tej samej karty na wczoraj, tak? Czyli na tego 31 maja. O ile ja kojarzę dobrze, że mieliście kartę koła, no to wówczas oczywiście jak najbardziej coś się musiało wczoraj zmienić, ale dzisiaj się zmieni ponownie. Moi drodzy, miejmy to na uwadze. No i pewne sprawy, kochani, nabierają obrotu. Skorpion. Skorpion będzie miał taką pozycję niepoddawania się w jakiejś kwestii, ale może odczuć zmęczenie materiału. Moi drodzy, wy coś, być może macie sporo spraw na głowie, musicie sporo tutaj rzeczy działać, robić i tak dalej, i tak dalej, ale nie poddajecie się w czymś, cały czas walczycie, cały czas jesteście, nie wiem, dobrej nadziei czy czegoś takiego. Ale możecie odczuć w ciągu dzisiejszego dnia taką tendencję do tego, kurde, ja już nie mam po prostu siły na to wszystko. Nie mam na to siły. Kaśka, weź już, przestań z dupy strzelać, czy tam przykładowo na odwrót, bo ja już nie mam siły, ja po prostu potrzebuję od tego wszystkiego odpocząć. Możecie coś takiego odczuć, kochani. Względnie co niektórzy zaczną stawiać pewnego rodzaju granice, żeby zbyt wiele ludzi, czy osób, czy spraw nie waliło do was zbyt blisko, albo za bardzo od was czegoś nie chcieli, bo wy jesteście tym wszystkim przemęczeni i całkiem możliwe, że co niektóre skorpiony zaczną stawiać zdrowe granice. Strzelec. Sprawy dotyczące małżeństwa, jeżeli jesteście w małżeństwach, mogą tutaj wejść na tapetę.
Sprawy takie właśnie osób w związkach stałych, tak, małżeńskich, takich, którzy ze sobą mieszkają i tak dalej, i tak dalej. Kochani, coś tutaj może odegrać jakieś znaczenie. Słuchajcie, jakaś głęboka wiara w coś, która może się w was uruchomić, nie wiem, z jakiegoś powodu. Będziecie bardzo głęboko wierzyć, że coś się uda. Jakaś prawda, z którą musicie się zmierzyć, bo ta prawda może też, kochani, wyjść, znaczy nie chcę powiedzieć, że coś wyjdzie na jaw, bo ja nie wiem, czy coś jest ukryte, ale może tak być, że po prostu o czymś się dowiecie, co będzie takie mocno stricte prawdziwe i trzeba będzie, że tak powiem, tą prawdę no, w jakiś sposób tam ogarnąć, tak? Słuchajcie, jakieś mądrości od kogoś, które warto wysłuchać, warto tutaj przyjąć, słuchajcie, do siebie i jakby nie mówić mam to w dupie, bo być może ktoś wam bardzo dobrze, kochani, tutaj również doradzi w czymś. I wsłuchanie się troszeczkę w swoją duszę, tego, co wy chcecie. Co wy chcecie, podkreślam, nie tam ktoś, coś, coś tam, tylko wy sami. Tak to czuję. Dobra, koziorożec. Kochani, jakiś sukces w czymś, jakieś zwycięstwo. Możecie się z czegoś, kochani, dzisiaj radować, coś wam pójdzie pomyślnie po waszej myśli. O, nazwę to tak. Ktoś wam może czegoś pogratulować, ktoś może powiedzieć, że coś zostało dobrze zrobione, ktoś będzie, no nie wiem, podziwiał was za coś, za jakieś zadanie, które wykonacie. Załóżmy. Ktoś powie, ale Kaśka, dzisiaj dobrze wyglądasz, Zenek, no ty jesteś po prostu zajebiście przystojny. Też może coś takiego, kochani, być i poczujecie się po prostu lepiej. Poczujecie, że nie wiem, no gdzieś w jakiś sposób błyszczycie, albo że udało wam się, kochani, czegoś dokonać, że pokonałyście samych siebie, że zrobiłyście zadanie do końca, że coś po prostu jest perfekt, tak? No to teraz wodniki. Kochani, u wodnika teraz tak, mamy kartę osobową, a więc to może być wasza energia, a więc to, że wy po prostu opracowywujecie jakieś swoje plany, swoje zamiary i je realizujecie. Mało tego, macie na to energię i wiecie o tym, że wam się to powiedzie i po prostu chcecie z impulsem działać. Jeśli to nie jest wasza energia, może to być energia jakiejś konkretnej osoby, która działa w waszym kierunku albo na wasze zlecenie, polecenie, kochani, nie wiem. Może to oczywiście być, jeżeli byśmy dyskutowali o takich osobach, z którymi nie mieszkacie, ale gdzieś tam chemia jakaś łączy was z kimś takim, no to tutaj dzień podyktowany takiemu mężczyźnie, który po prostu ma na was ochotę. I tutaj, słuchajcie, iskry, chemia, chuć, seksualność, namiętność, innymi słowy, bardzo mocno bije z tej karty, więc być może ktoś na was ma ogromną ochotę, albo wy macie na kogoś również. Więc dopasujcie sobie wodniki sytuację. No i ryba.
Słuchajcie, wy zmierzacie się z jakimś sądem. Jest jakaś sytuacja, w której po prostu trzeba jakieś sprawy osądzić do końca i postawić tak zwaną kropkę nad i. Tyle i aż tyle. Mogą to być sprawy urzędowe, finansowe, słuchajcie, gdzieś jakieś takie papiery, gdzieś tam gdzieś do przekazania, do zrobienia, do napisania, nie wiem, jakieś takie właśnie biurowe, przykładowo klimaty, tak? Karta mówiąca też o tym, że coś nagle zmartwychwstaje, czy też tudzież się odnawia, odradza. Może też tak, kochani, być, może wy sami się odradzacie z jakiegoś, powiedzmy, stanu, w którym było wam ostatnio bardzo, bardzo ciężko. Ale mogą to być również, kochani, sprawy, które trzeba będzie na pniu osądzić teraz i natychmiast podjąć jakieś decyzje, względnie zająć się jakimiś urzędowymi dokumentami, kochani. No to co? Kawusia? Słuchajcie, no może na szybko jeszcze zdążymy, zanim ja też polecę jeszcze tam do tej swojej babeczki, która mi robi pazury dla was tutaj, żeby było w miarę fajnie. Kochani, ale ogólnie cudownego dnia.